Szanowni Państwo, witam Was w kolejnym odcinku firma TEVO Creations. I tutaj jest produkt, który nazywa się Coating Booster. Jest to produkt, który ma służyć do konserwacji powłok ceramicznych, jak również jako niezależna powłoka, która ma zabezpieczyć Wasz samochód. No i co? Zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka. Moi drodzy, Coating Booster, produkt od TEVO. Jest to odżywka do powłok, jak również niezależna powłoka ochronna dla Waszego lakieru i w tych dwóch formach można ten produkt używać. Ja tutaj na, akurat na Oplu miałem powłokę ceramiczną, która już nie była jakaś szałowa, została po prostu odkamieniona i to w formie serwisu na taką powłokę można po prostu zaaplikować. Jest delikatnie bardziej śliska, mam wrażenie, że jest taka wygładzona, ale nie jest to nachalny efekt, więc uważam, że tutaj produkt spełnił swoje zadanie. Nie zostawił po sobie tutaj jakiegoś specjalnego przyciemnienia, nie zostawił też maskowania rys, ale jakby tutaj nie o to chodzi. Chodzi bardziej o to, żeby użyć go sobie do serwisowania powłok.
Jedyne, co tutaj się rzuciło w oczy, to aplikacja. Rozprowadzacie produkt po panelu, odczekujecie dwie minuty i go docieracie. Tutaj ta aplikacja nie jest skomplikowana, aczkolwiek te dwie minuty takiej pauzy mogą niektórym osobom po prostu przeszkadzać, ponieważ są odżywki do powłok, które są typu mist and wipe, czyli pryskasz i wycierasz. Więc prawdopodobnie tutaj może to działać na niekorzyść, ale niekoniecznie. Ja uważam, że nie jest to duży minus, a produkt spełnił swoje zadanie, więc jest produktem po prostu, po który warto sięgnąć. Oczywiście wszystko jest kwestią gustu, czy lubicie tą firmę, czy jej nie lubicie, czy cena Wam odpowiada, czy opakowanie Wam odpowiada i tak dalej. Także, Szanowni Państwo, ja tym oto optymistycznym akcentem kończę ten odcinek. Wam oczywiście dziękuję za uwagę. Sprawdźcie sobie ten produkt, może Wam po prostu przypasuje. Nie mówię, że jest to jakiś top of the top, nie mówię, że jest to dramat. Jest to po prostu odżywka do powłok, która spełniła swoje zadanie w stu procentach. Także moi drodzy, dzięki Wam za oglądanie, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.